Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Poniedziałek, dwudziestego szóstego kwietnia, kolejna pobudka z krypto ekipą. Bitcoin jeszcze nie umarł, Bitcoin odrobił, cieszy mnie to bardzo. Dobre nastroje, słuchajcie, zaczynamy bardzo mocny tydzień, zaczynamy różne wspólne akcje. Dziś również pokażę Wam dwie platformy, które ostatnio znalazłem. Jedną już sprawdziłem właśnie do pasywnego zarabiania. Bardzo fajne akcje, myślę, że również Wam się one spodobają. No i oczywiście to, co najważniejsze, cały weekend pracowaliśmy krypto ekipą i zrobiliśmy wspólną akcję. Krypto ekipa walczy z gazem, walczy z wysokimi opłatami i zrobiliśmy wspólną akcję na Balancer. Mamy już zebranych ludzi, także słuchajcie, akcja jest zakończona, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to na Medium jest oczywiście artykuł, możecie sobie poczytać, poczytać, jak właśnie tutaj razem robimy zakupy na Balancerze po to, żeby nie płacić tych dużych opłat, żeby każdy nie ponosił tych horrendalnych opłat właśnie po sto dolarów. Oczywiście wykorzystaliśmy do tego nasz C A T token. Inicjatywa oczywiście wyszła od Was, także bardzo, bardzo fajnie. Cały czas szukamy gdzieś tam odpowiedniego zastosowania właśnie dla naszego tokenu użytkowego Krypto Ekipa. Oczywiście byłem z Wami na Twitterze, warto dodać mnie na Twitterze, dlatego że tam bardzo szybko możecie dostać informacje na temat tego, co ja robię. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie, mój nick to Maktom, małpa, Maciej Tomczyk trzy, tak mnie znajdziecie na Twitterze, ale oczywiście wszędzie na grupach macie również linki. Dzisiaj rano wystartowałem od tweeta, że mam obecnie dwadzieścia pięć procent kapitału we fiatach i siedemdziesiąt procent mojego kapitału jest w kryptowalutach i bardzo mocno boję się o te dwadzieścia pięć procent. Oczywiście tak to wygląda u mnie, słuchajcie, to nie jest porada inwestycyjna, natomiast patrząc na to, co dzieje się na rynku kryptowalut, patrząc na te spadki oczywiście na Bitcoinie, to, że cena Bitcoina jest niestabilna, oczywiście mam tu na myśli inwestorów, którzy lubią stabilizację, którzy nie lubią takich wahań ceny, no to być może każdy ten podział ma różny. Natomiast u mnie nie zmienia się, słuchajcie, nic. Ja cały czas uważam, że trzymanie niepotrzebnej gotówki, tutaj zaznaczam niepotrzebnej gotówki we fiatach, to jest gdzieś tam y, błąd, można inaczej to inwestować, natomiast tak jak mówię, to nie jest porada inwestycyjna. Oczywiście na Twitterze, słuchajcie, również w weekend dałem Wam informację, ja w niedzielę dokupiłem bitcoina, bitcoin wrócił jak Feniks z popiołów z czterdziestu siedmiu tysięcy, gdzie już mieliśmy ten dołek, wrócił dzisiaj do pięćdziesięciu trzech, także bardzo mnie to cieszy i ja również dzisiaj malutkie zyski na bitcoinie sobie zrealizowałem, a więc dokupiłem na dołku, tak jak robię podczas każdego zjazdu na bitcoinie i dzisiaj sobie część tych zysków zrealizowałem. Oczywiście, jeżeli patrzymy sobie na samego bitcoina, pięćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści sześć. Zobaczmy, słuchajcie, jak wyglądał ten moment grozy, kiedy wiele osób już pisało, że to koniec. Wiele osób pytało, że bańka, pisało, słuchajcie, że bańka pękła. Mieliśmy tutaj zjazd, słuchajcie, w niedzielę do poziomu, to było w nocy, właściwie z niedzieli na poniedziałek, dwudziesta trzecia trzydzieści jeden, słuchajcie, mieliśmy czterdzieści siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem, potem mieliśmy odrobienie na pięćdziesiąt dwa i obecnie jesteśmy na poziomie pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów. Oczywiście, tak jak zauważyliście, wiele altcoinów dostało po dupsku, strach wkradł się na rynek. Ja bardzo lubię wtedy, kiedy wszyscy się boją, bo to jest dla mnie czas uzupełniania moich pozycji. Jeżeli popatrzymy sobie oczywiście na altcoiny, one mocno spadły, ale już odrabiają, słuchajcie, Binance Coin znowu jest powyżej pięciuset dolarów, Ethereum dwa czterysta, dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć. Bardzo dobrze zachowywała się Solana i również dzisiaj sobie o niej porozmawiamy, bo jest kilka wartościowych projektów właśnie na Solanie, ale wiele innych projektów już wraca tak naprawdę powoli z tego spadku na Bitcoinie. Dominacja Bitcoina czterdzieści osiem. Jeżeli będzie spadała, to mam nadzieję, że szykujemy się w końcu na drugą odsłonę właśnie alt sezonu. Natomiast trzeba bardzo mocno obserwować. Ja cały czas trzymam się planu, że duży spadek na Bitcoinie oznacza to, że ja Bitcoina dokupuję. Lecimy sobie dalej. Oczywiście indeks Fear and Greed jest na poziomie czterdzieści sześć. Jest to indeks strachu. Ten poziom to jest poziom strachu. Tak jak tu widzieliśmy, spadł gdzieś tam do czterdziestu jeden. Teraz mamy delikatne odbicie. Natomiast wiele osób się gdzieś tam już wystraszyło tego, że to może być najprawdopodobniej koniec. Tak jak mówię, mimo spadku ceny na Bitcoinie z rynku mimo wszystko płynęły pozytywne rzeczy. Oczywiście sprawa podatków w Stanach Zjednoczonych plus to, co dzieje się w Chinach z koparkami, te wszystkie rzeczy na pewno mają wpływ na Bitcoina. Natomiast cały czas obserwujemy grube portfele, patrzymy, kto kupuje Bitcoina, kto sprzedaje, patrzymy, jaki jest przepływ Bitcoina właśnie na giełdach, ten on-chainowy i te wszystkie rzeczy w mojej prywatnej opinii powodują to, że ciągle jesteśmy w rynku byka i to starałem Wam się przez cały weekend przekazywać. Jeżeli dzisiaj popatrzymy sobie na Glassnode Alert, no to jeżeli chodzi o wpływy i wypływy Bitcoina, są one bardzo, bardzo, słuchajcie, zbliżone, ale jednak więcej Bitcoina z giełd wypływa niż na niego wpływa, a więc inwestorzy gdzieś tam nie chcą tego Bitcoina sprzedawać. Ethereum również bardzo wyrównane, no i Tethera, a więc stablecoina więcej tutaj wpływa niż wypływa, to znaczy oczywiście to, że ludzie chcą robić zakupy. Tak to wygląda, jestem cały czas byczo nastawiony, słuchajcie, tak jak mówię, podczas hossy mamy te pullbacki, trzeba do tego się przyzwyczaić, natomiast mam nadzieję, że dla Was to była kolejna lekcja, jak zachowują się altcoiny i w momencie, kiedy teraz Twoje altcoiny zrobią bardzo dobre wyniki, kiedy pójdziemy bitcoinem być może na siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, być może na sto tysięcy dolarów i również wiele altcoinów wzrośnie, to mam nadzieję, że odrobiłeś swoje lekcje i wiesz, jak zachowają się właśnie te altcoiny podczas tego, gdy bitcoin zaliczy korektę.
Oczywiście zobaczymy, w którym momencie Bitcoin się ustabilizuje, pójdzie bokiem. Jeżeli to będzie trwało jakiś czas, mamy drugą odsłonę alt sezonu i wtedy uważam, że wiele altcoinów, szczególnie tych mocnych pozycji, oczywiście tych dużych z głównego market capu, potem tych DeFi'owych, które również gdzieś tam mieszczą się w tej pierwszej pięćdziesiątce, zrobi naprawdę potężne wyniki, a potem oczywiście myślę, że kapitał przeniesie się do mniejszych właśnie coinów, do mniejszych projektów. Oczywiście analiza na BeInCrypto. Bitcoin odbija się i odzyskuje ważny poziom pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Także macie tutaj analizę tego, co tak naprawdę wydarzyło się w tym tygodniu na Bitcoinie, tego, co wydarzyło się w weekend. Także jeżeli lubicie wykresy, chcecie poczytać, czy to korekta, czy to odbicie, czy to już koniec, to na BeInCrypto Was serdecznie zapraszam. Mamy również dobrą wiadomość dla Ethereum. Aktywne adresy Ethereum osiągają nowy szczyt po rekordzie wszechczasów E T H. Aktywne adresy Ethereum osiągają nowy rekord i wynosi on siedemset siedemdziesiąt jeden tysięcy. Poprzedni szczyt to styczeń dwa tysiące osiemnastego i listopad dwa tysiące dwudziestego. Ethereum ma zostać zaktualizowany w tym roku, aby rozwiązać problemy z opłatami na gaz. Czekam na to, tak jak wy czekacie na weekend, czekam na to, tak jak każdy czeka na wakacje, aż te opłaty zostaną rozwiązane. Jest bardzo dużo możliwości zarabiania dzisiaj właśnie na wielu projektach, ale niestety opłaty za gaz są duże. Natomiast mamy rozwiązanie jako kryptoekipa, pracujemy cały czas nad planem dla naszej ekipy, także mam nadzieję, że wspólnie razem tutaj z najbardziej aktywną, na-, najbardziej aktywną częścią naszej społeczności uda nam się te rozwiązania wypracować. Pytaliście również o Ethereum. Słuchajcie, ja Ethereum jeszcze nie sprzedawałem podczas tej hossy. Ja Ethereum cały czas trzymam. Słuchajcie, dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt to nie jest żaden, to nie jest dla mnie żaden poziom do realizacji zysku. Nie dotykam Ethera. Ether u mnie leży bezpiecznie i sobie po prostu czeka. Bardzo fajna rzecz na Comparicu. Czy polski inwestor inwestuje w startupy? Weź udział w, y, właśnie badaniu Comparik kropka p l. Także jest tutaj ankieta, słuchajcie, głosujcie, ja też dzisiaj będę głosował. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak gdzieś tam inwestorzy, młodzi polscy inwestorzy, ale również inwestorzy tak naprawdę w każdym wieku, czy chcą inwestować w startupy. Ja jest, jestem osobą bardzo pozytywnie nastawiona właśnie do startupów, ale oczywiście opartych o blockchain. Są to projekty kryptowalutowe. Na klasycznym rynku inwestuję bardzo, bardzo mało, a jeżeli gdzieś tam zliczę swoje inwestycje, to jest to praktycznie, y, gdzieś tam może jeden procent moich inwestycji, naprawdę bardzo niedużo. Mam trochę klasycznych akcji, ale jest to po prostu mało. Natomiast ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Pewnie jutro czy pojutrze będą wyniki, także również w pobudce je przedstawimy. Oczywiście Solana to jest największy, słuchajcie, wygrany tych spadków i jest to projekt, jest to ekosystem, jest to blockchain, który rozwija się naprawdę niesamowicie. Gdzieś tam interesując się kryptowalutami, nie da się obok Solany przejść obojętnie. Przebiła cenę Polki, słuchajcie, czterdzieści siedem dolarów. Zobaczmy w ogóle, jak ma się właśnie Polka.
y, jak ma się Polka i porównajmy sobie to, y, właśnie do Solany, ale Polka nie odrobiła trzydzieści trzy dolary, A T H na Polce, przypominam, było, słuchajcie, na poziomie czterdziestu siedmiu dolarów, a więc jesteśmy trzydzieści procent poniżej A T H. Natomiast jeżeli, słuchajcie, chodzi o Solanę, która bardzo fajnie się rozwija, czterdzieści osiem dolarów to było A T H, a więc jesteśmy praktycznie, można powiedzieć, słuchajcie, na A T H właśnie tutaj na Solanie. Biorąc pod uwagę, jak ten ekosystem się rozwija, również i ja zacząłem tutaj szukać nowych projektów właśnie, które budują się na Solanę, Solanie, nowych platform, które będą oferować wejście w projekty właśnie na whitelisty, właśnie na I D O, które będą robić te rzeczy dla Solany. No i jeżeli szukacie również takich projektów, to myślę, że warto odwiedzić stronę Solana Projekt. Tutaj macie, y, bardzo fajny podział, oczywiście wszystkie projekty, również projekty DeFi'owe, aplikacje, y, tooling, y, również wallety. Jeżeli chodzi o projekty DeFi'owe, y, przyglądam się Oxygen, Robert sprawdza Raydium, bardzo dużo możliwości DeFi'owych, możliwość kopania, możliwość dodania puli, a więc, y, taki, y, projekt DeFi'owy właśnie tutaj zbudowany na Solanie. Myślę, że warto go sprawdzić, ale również gdzieś tam warto popatrzeć na aplikację. Mamy Civic, czekamy na wypłatę airdropu. Wiele osób od nas ma projekt Maps, także tutaj też warto sprawdzić. Jest jakiś projekt sportowy, Solana Fantasy, ja jeszcze tego nie sprawdzałem. Oczywiście są portfele. Warto, warto, warto gdzieś tam iść tutaj z trendem i pilnować tego ekosystemu. Jak macie jakiś fajny projekt na Solanie, dajcie znać. Czekamy oczywiście na Solana Starter, aż ruszy. Czekamy, aż będzie możliwość zakupu tokenów i właśnie kupowania tych projektów w tej wczesnej fazie. Oczywiście w weekend dawałem Wam informację na temat Gate kropka i o. Jestem mega zadowolony, słuchajcie. Bardzo fajnie udało mi się tutaj w weekend zarobić. Sprawdziłem już, mm, tą możliwość kupowania. No i oczywiście, słuchajcie, ja kupowałem Mochi Market. Y, To była taka akcja, że żeby tutaj wejść, nie trzeba było mieć poziomu V I P jeden, a więc nie trzeba było mieć zrobionego obrotu na półtora bitcoina, nie trzeba było mieć tokenu Gate, ale wystarczyło, słuchajcie, wrzucić tutaj na alokację, zamrozić swoje D A O, y, czyli również tutaj będą, jeżeli chodzi, przypominam, to jest wszystko w zakładce Starter, również będą tutaj akcje związane właśnie z D A O, wystarczyło zamrozić D A O, ja zamroziłem D A O, mm, no i dostałem, słuchajcie, alokację o wartości dwudziestu pięciu dolarów. W szczycie można było to sprzedać razy piętnaście, a więc doszło do półtora dolara. Mi to udało się sprzedać za jeden i dwa dolara, a więc razy dwanaście z dwudziestu pięciu dolarów, ponad dwieście siedemdziesiąt dolarów zarobione, także bardzo, bardzo fajna akcja. Więc jeżeli macie D A O i nie łapiecie się na te whitelisty robione przez D A O Makera, możecie próbować tutaj. Oczywiście wszystko jest opisane w zakładce STARTUP, natomiast większość akcji tutaj wymaga, żeby mieć poziom V I P jeden, a więc trzeba mieć od-, odpowiedni obrót, trzeba mieć właśnie tokeny. Zrobię, myślę, że o tym oddzielny film, bo coraz więcej tutaj projektów. Ja zakupiłem sobie już te tokeny Gate kropka i o, a więc już je posiadam.
Yy, be-, pracuję teraz właśnie nad depozytem. Robert zrobił i dostał V I P a nie mając półtora bitcoina obrotu, ale za sam depozyt tam około dwóch i pół tysiąca dolarów. Jeżeli u mnie zadziała, jeżeli u mnie to się potwierdzi, dostaniecie już konkretne informacje. Natomiast, y, dzisiaj platforma właśnie giełda Gate kropka i o i ta zakładka Starter przechodzi do moich ulubionych. Myślę, że warto z tego korzystać. Wczoraj w nocy znalazłem WeStarter, a więc projekt, platforma, y, zrobiona właśnie przy współpracy z Huobi. Myślę, że Huobi kojarzycie, wiele osób tej giełdy używa i również jest to platforma do I D O, jest to platforma, na której możemy, y, zapisywać się na whitelisty różnych projektów. Y, będzie niedługo Black Hole, projekt, który łapie fajny wiatr w żagle, dużo mocnych inwestorów tutaj jest na pokładzie w tym projektu, ale również ich token, tak jak widzicie, będzie sprzedawany. Także dzisiaj będę to rozkminiał, jeżeli macie czas, też to zróbcie. Jest oczywiście link do Twittera, jest link do Medium, jest link do Telegramu. Trzeba wejść, poczytać, słuchajcie, na jakich zasadach to będzie robione, ale myślę, że kolejna rzecz, która wskoczy do naszego ekosystemu właśnie do pasywnego zarabiania. Także Gate kropka i o i WeStarter ode mnie na dzisiaj, dwa naprawdę mocne tematy, także sprawdźcie. Oczywiście, jak wszystkie zasady dokładnie też poznamy, to dostaniecie pełne informacje. Lecimy sobie dalej. Oczywiście BlockSwap, y, kupujemy cały czas na balancerze. Y, tak jak wiecie, były duże opłaty, tam wychodziło, słuchajcie, ponad sto dolarów i gdzieś tam od Was wypłynęła ta wspólna inicjatywa, żeby zrobić wspólne zakupy, żeby raz zapłacić opłatę i podzielić ją na wszystkich. Mamy już zamknięty ten temat, chyba około sześćdziesięciu osób działa z nami tutaj. Będziemy wszystko wrzucać, słuchajcie, na pulę, na Steakhouse, a, a więc będziemy tutaj sobie, y, stakeować, słuchajcie, obecnie A P I w tym Steakhouse'ie ma być około tysiąc osiemset procent. Oczywiście, y, tutaj w skali roku Steakhouse ma funkcjonować przez pięć miesięcy, także ja przygotowuję materiały. Myślę, że bardzo dobra akcja, super, że udało nam się zgrać jako kryptoekipa, zrobiliśmy bardzo fajną akcję. No i obecnie cena, y, tutaj, jeżeli chodzi o BlockSwap, kupujemy oczywiście na Balancer zero kropka zero sześćdziesiąt dziewięć. Także dzisiaj również będziemy robić te wspólne zakupy. Dzięki wszystkim, którzy dołączyli, dzięki za to, że daliście taką inicjatywę. Po to jest właśnie kryptoekipa, żebyśmy tego typu rzeczy mogli robić. I oczywiście to się wiązało z wylistowaniem kryptoekipa token, naszego tokenu C A T na giełdzie właśnie Waves Exchange, giełda, która jest naszym partnerem, w parze do stablecoina należącego do ekosystemu Waves, a więc do U S D N-a. Temat już jest zamknięty, wraz z kolejnymi akcjami oczywiście będzie C A T się pojawiał. Wszystkie informacje na temat C A T-u macie na naszych social mediach. Lecimy sobie dalej. W końcu mamy, słuchajcie, THORChaina na Crypto kropka com. Bardzo to mnie cieszy. Kolejny mocny projekt. Projekt, który jest moim game changerem. Projekt, który w tej hossie na razie dał mi zarobić najwięcej, a więc projekt RUNE.
Także bardzo fajnie, że również on tutaj dochodzi do Crypto kropka com. No i oczywiście wielki, potężny tydzień dla całej społeczności Chiliz i Socios. Przed nami, słuchajcie, cztery F T O. Wszystkie informacje macie oczywiście na kanale. Macie również rozpisaną moją strategię. Nagrałem film na temat mojej strategii właśnie na te F T O. Duże wydarzenie, natomiast jest, słuchajcie, coś więcej. Mamy tutaj, y, bardzo wiele osób zauważyło, że New Jersey Devils dodało filmik z meczu, gdzie jest logo nad bramką Socios. To oznacza, że najprawdopodobniej będziemy mieli, słuchajcie, N H L, będziemy mieli hokej właśnie, y, w Chiliz i Socios. Bardzo duże wydarzenie, czekamy na locker roomy ze Stanów Zjednoczonych, czekamy na kolejne F T O. Bardzo dużo tutaj będzie się działo. Cały czas uważam, że cena Chiliz jest dobra, zero czterdzieści trzy. Gratuluję również wszystkim, którzy ładowali na dołku. Przy tym spadku na Bitcoinie, słuchajcie, tak jak tutaj niektórzy dokupowali, ja nie dokupowałem, bo jestem załadowany. Można było złapać za zero trzydzieści pięć, ale to gdzieś był ten skrajny punkt, ale bez problemu, słuchajcie, tutaj za zero trzydzieści sześć, zero trzydzieści siedem można było bez problemu złapać. Duży tydzień dla całej społeczności Chiliz i Socios, także będzie się działo. No i oczywiście, słuchajcie, Binance leci dalej z dodawaniem kolejnych stokenizowanych akcji. Y, mamy Apple, mamy Microsoft, mamy MicroStrategy, także słuchajcie, bardzo tutaj dużo się dzieje. Ja jeszcze, słuchajcie, nie kupowałem, ale powoli myślę również, że w stokenizowane akcje zacznę inwestować. Na razie za dużo dzieje się w świecie krypto, za dużo tych nowych projektów wchodzi do naszego ekosystemu, za dużo też gdzieś tam szukamy, więc, y, patrzę na to z boku, ale uważam, że dla rozwoju Binance'a i rozwoju całego rynku jest to jak najbardziej dobra informacja. Mamy w końcu pozytywne informacje od Plasma Pay. Niedługo ruszy, słuchajcie, pierwsze I D O. Już jest głosowanie na, y, oficjalnym, właściwie ono jest zakończone, ono było w weekend, na oficjalnym, y, Telegramie właśnie Plasma Pay. Y, informacja na temat, ile trzeba będzie mieć tych tokenów Plasma, aby brać tutaj udział. Także czekamy, aż podadzą, słuchajcie, oficjalne wyniki. Natomiast ja Plazmę mam, również mam nadzieję, że będzie to ilość, która pozwoli mi tutaj kupować w I D O, bo to jest najlepsza forma, tak jak na Gate kropka i o, które Wam dzisiaj pokazywałem, y, tak jak i również na tej nowej platformie WeStarter, tak i na Plazmie również takie możliwości będziemy mieli, a więc tego typu akcje są dobre. Także również tutaj informacje będą, ale tak jak widzicie, te wszystkie I D O, te wszystkie sale robione na giełdach, to daje niesamowite wyniki, razy dziesięć, czasami razy więcej, więc warto z tego korzystać. Ja mówię od dawna, że warto wybrać sobie platformę. Wiele przegapiliśmy, ale teraz mamy Gate'a, y, mamy tutaj właśnie ten WeStarter i zobaczymy, co będzie z Plazmą, także myślę, że tutaj na tych trzech będziemy sobie pracować. Dzięki za uwagę, na dzisiaj to by było na tyle. Dzisiaj pracujemy bardzo mocno nad ketem, pracujemy nad regulaminem tych wspólnych zakupów. Jest już zrobiona grupa, jeżeli macie kety, zapraszam serdecznie. Każdy, kto ma kety, będzie oczywiście mógł głosować nad rozwiązaniami dla naszej ekipy. Dzięki za uwagę i słyszymy się jeszcze dzisiaj. Hej ekipa!